Hejeczka, witajcie w kolejnym filmie na kanale AnimalCraft. Ja jestem Vvicky i dzisiaj przyszłam wam może nie z pomocą, ale chciałabym wam pokazać parę sztuczek budowlanych, których używam. To jest standardowa ściana w Minecrafcie, którą każdy używa. Prawda? A teraz popatrzmy sobie na tą ścianę. Siaka boom, wygląda lepiej, nie? I jak widzicie, mamy tu tylko kilka rodzajów bloków, czyli drewno, które jest drewnem i drewno, po prostu drewno, drewno. To jest jeden drewno przerobiony tylko na trzy różne sposoby. Wygląda to znacznie lepiej, a naprawdę nie trzeba w to wkładać dużego wysiłku. Tutaj mamy przykład, jak widzicie, dodane jest parę elementów, tutaj coś wyrobione tego. Nie wiem w sumie jak to określać, bo ja po prostu sobie budowałam, ale to mniejsza. W każdym razie widzicie, wygląda to już lepiej, to jest taka zwykła chatka, tutaj jeszcze barelki są dołożone oraz te krzaczki piękne, które po prostu są zrobione jako podłoga. Tutaj mamy to samo, tylko że jeżeli chodzi o stone'a i tu też nie ma wielkiej filozofii. Jak widzicie, tu są tylko planksy i barelki, także no też dwa rodzaje tylko, z czego bajer-, barelki są naprawdę tanie. No i wygląda to w ten sposób. Myślę, że naprawdę spoko, bo naprawdę nie trzeba dużego wkładu energii, żeby naprawdę coś wyglądało lepiej niż taka zwykła ściana. I w sumie dopóki tego nie zrobiłam, to nie myślałam, że to będzie tak dobrze wyglądać kiedyś, w sensie znaczy tak. Kolejną bardziej ciekawostką jest to, że jak wiecie, to jest ściana, to nie jest płotek. Dużo ludzi tego używa jako płotek, co jest dużym błędem, bo patrzcie, jak to genialnie wygląda, jak rzeczywiście tego użyjemy jako ścianę. Mamy od razu wy-, tutaj wyprowadzone naprzód i bez żadnego problemu. One też nie są drogie, przez co naprawdę mamy oszczędność surowców. Do tego, jak widzicie, czy szkło, czy drewno, to się ładnie łączy. Nie ma tych takich bocznych części. Tutaj, jak widzicie, zrobiłam taką wiatę wra-, wjazdową do garażu czy coś i to naprawdę jest dobre do rzeczy modernistycznych.
Bo jak widzicie, minimalizm w tym drzemie. Wystarczy to skontrastować i mamy naprawdę coś fajnego. Kolejną kwestią są trapdory, które naprawdę genialnie się sprawują. Jak widzicie, tą ścianę można zrobić jeszcze cieńszą i wtedy już tu coś można postawić przy takiej ścianie. Z tej strony to wygląda, no, jak ściana po prostu. W sumie nie ma tutaj jak tego inaczej nazwać. A z tej strony już normalnie możemy sobie układać co chcemy. Także naprawdę spoko rzecz. Tutaj jak widzicie jest to wykorzystane w tym miejscu i myślę, że to też bardzo dobrze wygląda. Jakieś takie okno medieval house'a czy coś. Wygląda to spoko. Kolejną rzeczą mamy, jak widzicie, tutaj dałam porównanie, bo wydaje mi się, że z tym ciemniejszym drewnem, które mamy też tutaj jako deski, wygląda to nieco gorzej. Macie tutaj dla porównania pierwszą część zrobioną z tym ciemniejszym drewnem oraz tą drugą zrobioną z drewnem dębowym. Wydaje mi się, że z tym dębowym wygląda to znacznie lepiej. Przy tej jasnej ścianie to jeszcze nie wygląda tak źle, ale jednak wydaje mi się, że to drewno bardziej w ogóle pasuje do tych desek. Tak, i taki zwykły, zwykłe wejście. Jak widzicie, tutaj bardzo dużo jest traptorów w moim wykonaniu zawsze. I myślę, że to spoko wygląda, szczególnie te barelki dodają dużo. Kolejna jest podłoga i ja u siebie na świecie, jeżeli ktoś u mnie ogląda survival, zapraszam serdecznie, to wie, że mam taką podłogę u siebie w domu. Ona nie ma problemu, jeżeli się po niej chodzi, nie patrzy się na nią, ona nie jest za bardzo kontrastowa, także nie ma dużego problemu. Ale to nie są takie zwykłe deski, więc no też to nie jest takie płaskie, nie? Bo już takie coś, no to byłoby już znacznie gorzej, tak czy siak. Mm, wydaje mi się, że no to wygląda znacznie lepiej. Do tego mamy taki oto wzorek. Wzory w ogóle na podłodze to jest coś genialnego, bo na podłodze no zazwyczaj nic się nie kładzie. Oprócz skrzyń podłoga powinna mieć jednak swoją duszę, powiedzmy. To jest dla mnie trochę za bardzo naciapane, ale jeżeli byśmy to wzięli na przykład w okrąg i tylko w kole takie coś dali, to wydaje mi się, że spoko. No w każdym razie wzorek, który warto pokazać. Tu są cztery rodzaje drewna. Tutaj macie co dwa takie, co dwa takie, jakby ktoś nie ogarnął taką szachownicę powiedzmy. Zwykłej szachownicy tutaj nie uwzględniłam, bo wydaje mi się, że zwykła szachownica nie jest tego warta. I tutaj na ostatek mamy taki oto wzorek, który się po prostu robi w ten sposób. I on też jakoś nie kuje strasznie w oczy, jeżeli się po nim chodzi, a już jest coś innego niż, niż zwykłe płaskie deski, które za każdym razem, jak się nie obrócimy, wyglądają tak samo. Teraz przechodzimy sobie do oto pięknych latarni, tylko może ja włączę dzień.
Oczywiście chodziło mi o zmianę pogody, ale to mniejsza. W każdym razie, jak tutaj widzicie, mamy automatyczną w ogóle latarnię i wystarczy, że wydamy jakiś odgłos i to nie musi być chodzenie. Ona automatycznie się włącza, a to dlatego, że mamy tutaj ten sensor dodany niedawno. Latarnia się włącza automatycznie, jak przy niej chodzimy. Bardzo dobra rzecz, jeżeli chcemy zrobić jakąś ścieżkę czy coś. Nie chcemy, żeby ona się cały czas świeciła, tylko właśnie zrobić taki efekt, że będzie się świecić, jak patrzymy. Tutaj zrobiłam podobną. To jest po prostu inaczej zbudowane, natomiast działa w ten sam sposób. Jak widzicie, to jest to samo. Kolejną, bo chciałabym iść jednak po kolei, jest taka netherowa troszkę. I widzicie, tutaj jest zwykły ogień, tam pod spodem jest netherrack. Taka zwykła, zieloniutka, trochę ciężka do jakiejś twierdzy, czy do czegoś się naprawdę nada. Kolejna jest znowu w przeciwną stronę, taka lekka, lewitująca. Tutaj oczywiście też jest pod tym netherrack. Wygląda to też spoko, wisi sobie, lewituje. Kolejny do jakiegoś właśnie, do jakiejś wioski, takiej dosyć, dosyć bogatej bym powiedziała, bo to jednak wygląda dużo lepiej od tych, do których zaraz przejdziemy. Jest oto taka, jak widzicie, już tutaj widać cztery mamy latarnie, więc jest drogo, na bogato. I tutaj mamy, przejdziemy teraz tu, uboższa wersja w każdym razie. I to jest do jakiejś wioski takiej, tutaj mamy drugą wersję. W drugiej wersji no jest trochę, wydaje mi się, lepiej, przynajmniej jeżeli chodzi o górę. Możemy zrobić na szybko to samo połączenie tych dwóch. No i jak widzicie, to można mieszać, bo tak samo można by zrobić, tak jak jest tutaj, to samo. Ja to tak na szybko robię wszystko, czyli przenieść tą część z tego i po prostu sobie to dorobić w ten sposób. Jak widzicie, mamy już coś nowego. Nie wiem, to mi się akurat nie podoba. Takie wyszło nijakie <laughs> w sumie. Tak, no można tym się bawić po prostu. Przejdźmy sobie do następnej. Tutaj mamy też do jakiegoś miasta, wydaje mi się, pochodnie lub do jakiejś twierdzy. No tutaj normalnie netherrack jest pod spodem. Ładnie to wszystko ze sobą gra. To jest zwykły po prostu sandstone. Wróć. <laughs> Stone bricki zwykłe. Tutaj mamy sandstone, do tego już przeszłam. Tu mamy wersję, powiedzmy, tą, tylko że piaskową. I tutaj, jak widzicie, jest to złożone tylko ze czterech rodzajów bloków.
W sumie trzech plus latarnia, także no jeszcze taniej. Tutaj mamy wersję z żelazem, która też wygląda, no wydaje mi się, że to jedna z lepszych takich rzeczy, które mi wyszło. Mm, I tak, jeszcze powiedzmy sobie tak yy, od razu, że <clears throat> od razu, żeby zostawić tutaj bez wątpliwości, niektóre, tak jak na przykład ta latarnia, nie są moje, one zostały znalezione przeze mnie. Autorów w sumie nie znam, to jest oryginalnym autorem, bo widziałam je jak na YouTubie, jak na Instagramie, tak samo jak na Pinterestie. Także nie znam autorów. Do tego mamy ostatnią i taką wydaje mi się najuboższą, chociaż nie wiem, z czego to jest tworzone, ale wydaje mi się, że też wygląda bardzo ładnie jak na swoją taką prostotę, bo jednak wydaje mi się, o, jeszcze w deszczu, pochodnie naprawdę wyglądają dobrze z shaderami i można je również wykorzystać przy jakiejś ścieżce. Może na szybko jakąś zrobię i Wam pokażę. No i tutaj jak widzicie zrobiłam wersję taką na szybko, bo dosłownie zajęło mi to trzy minuty, żeby to T N T postawić i po prostu to zrobić. Wydaje mi się, że do takich miejsc wygląda to naprawdę dobrze. I tak tutaj jak widzicie rudy. I jak widzicie to ze sobą naprawdę ładnie gra, że właśnie jest takie, nie wiem, powiedzmy opuszczone miejsce, czy jakaś starożytna świątynia, coś na tej zasadzie. To wydaje mi się, że do siebie naprawdę dobrze pasuje i robi taki naprawdę fajny klimat. To w sumie byłoby na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to bardzo mi miło. Wielkie podziękowania dla Deadshocka, który oczywiście montował ten film. Macie jego kanał w opisie, jak i również mój. Możecie do nas wbić na kanały. Dajcie suba na AnimalCraft i czekajcie na kolejny film, bo myślę, że zrobię jeszcze parę filmów ja albo ktoś z ekipy, pokazując swoje ciekawe pomysły na budowanie. E, tak, e, tak. <laughs> To jest ściana, to jest ściana, to jest ściana, owca.
Gła, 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 gła!